Za nami Jantury Izbickie, czyli czerwcowe spotkania z tradycją i kulturą. W ramach tego wydarzenia w Grabowie odbyła się Noc Świętojańska.
Zawsze na koniec czerwca, na rozpoczęcie wakacji spotykamy się właśnie tu, w takiej najmniejszej miejscowości w gminie Izbicko i co roku tutaj się świetnie bawimy właśnie na Nocy Świętojańskiej. Atrakcje to występy naszych pań, przed chwileczką były przedszkolaki, są dmuchańce, waty cukrowe. Jak każdy znajdzie coś dla siebie.
Noc Świętojańska to w Grabowie tradycja pielęgnowana od lat. Były występy przedszkolaków oraz koncert lokalnego chóru Echo Krośnicy.
Pierwsze noce świętojańskie były na łąkach i na drodze, bo nie mieliśmy tutaj swego terenu rekreacyjnego. Dziś myśmy witali nową panią wójt i żegnali starą, bo od 2002 roku nastąpi wielki okres transformacji i zmian w gminie Izbicko, w Grabowie, w każdym sołectwie.
Mieszkańcy Grabowa i okolicznych wiosek co roku chętnie uczestniczą w Nocy Świętojańskiej.
Tutaj dużo się dzieje. Przede wszystkim my przychodzimy ze względu na występy dzieciaków, ich koleżanek z zespołu, więc to tak możemy rodzinnie spędzić czas.
Mieszkamy 2 lata, ponad 2 lata. Wybudowaliśmy po prostu tutaj dom. Także nie jestem stąd i wcześniej takiej tradycji nie znałam. Pierwszy raz spotkałam się z czymś takim właśnie tutaj.
Akurat tak, no dzisiaj pierwszy raz my tu są, jeszcze nigdy tu nie byli. Chcieliśmy spróbować, jak to tu wygląda wszystko, nie?
Co roku mamy, wiadomo, występy dzieci, taneczne, później jest kult poświęcenie ognia, zapalenie tych 12 palików, czyli one symbolizują 12 apostołów, przejście nad rzekę, puszczanie wianków i później zaczyna się już koncert.
Jantury Izbickie, a wraz z nimi tradycyjna Noc Świętojańska zgromadziły wielu mieszkańców, którzy bawili się do późnych godzin nocnych.